Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie mojego filmiku chciałem Was poprosić o kliknięcie tego guziczka subskrybuj. A teraz jedziemy. Teraz będziemy testować i pakować. Mamy do spakowania tak. Raz, dwa, trzy schabiki, trzy szyneczki, jednego cycuszka i żeberka. Cycuszka już żeście widzieli wczoraj po sparzeniu. Żeberek wam nie rozkroję, bo wczoraj jeden taki płat już przetestowałem. Nie dało rady utrzymać tego w wędzarni. Poszło. Dobre było. Powiem wam, że palce lizać. Także przetestujemy szyneczkę i schabik. E, muszę wam się do czegoś przyznać. W związku z tą awarią wczorajszą tego wentylatora, już jest zresztą naprawiony, źle miałem dosuszone mięsko i nie chciało mi złapać koloru, więc musiałem podciągnąć na temperaturze. I takie to są właśnie efekty, jak widać, z piekoty. Ale damy radę. No dobra, przystępujemy do testingu. No dobra, żeberko i cycuszka mamy spakowane. Teraz sprawdzimy szyneczkę. Uwaga, uwaga, bo jedzie łamaga. Proszę bardzo. Taki mamy efekt. Mm, powąchajcie. Czujecie? Nie? Szkoda. Ale ja czuję, czuję. No dobra, pakujemy. No nie wiem, czy to pyknie.
Chyba się udało. To jest po prostu rewelacja, nie? Dobra, popakuję tą szyneczkę i wtedy was włączę na rozpakowanie, na rozkrojenie schabiku. No dobra, szyneczkę mamy spakowaną. A teraz pokaż kotku, co masz tu w środku. Uwaga, uwaga, bo jedzie łamaga. Taram. Chcecie powąchać? Ale jak czuć różnicę w mięsie, nie? Mm, co za zapach. Zobaczymy ten mniejszy, jak się przepiekł. Taram. No dobra. To ten też rozkroję od razu. Naprawdę, aż język ucieka, <clears throat> nie powiem gdzie. <clears throat> To powiedzcie, co temu brakuje? Mówię, etykietę nakleić i do Żyda. Po trzy dychy za kilogram. Dobra, na razie nie będę was zanudzał. No i jedziemy ostatni element. No trzymaj się tu. No to jest właśnie to. Jest zagięcie i już opory stawia. I teraz poszło. Jak się ktoś pytał, to tak specjalnie pakuję w takie ćwiarteczki, żeby po wyjęciu z tego woreczka nie obsychało. Jak się jednak ten cały rozkraja, to jednak dobra. Tu mamy schabik, tu mamy szyneczkę, żeberka i cycek. Mniam. No dobra, teraz to spakować do lodóweczki i wcinać. No to pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka i subik. Na razie miłego dzionka życzę.